A za miesiąc pobijam rekord Guinnessa w triatlonie na dystansie olimpijskim na boso. Codziennie będą inni goście, którzy będą próbowali tego chłopa pokonać. Niestety naprawdę doszedłem do swoich granic, które są dla mnie nieakceptowalnie niskie w tej dziedzinie. Teraz te friki to jest taka patola. 6 dni złowiłem 370 szczupaków.
Okej, to 60.
Miałem taki licznik i klikałem, klikałem i miałem równo 370 szczupaków.
I understand why they doubted this line of profession. Don't have too many succeed, but I'm gonna come back with a diamond. You bring that pressure to me.
Witam serdecznie.
Siema.
Słuchajcie, w największym parku drążkowym w Polsce, nieoficjalnie, ale mimo wszystko. Wojtek, no zacznijmy od tematu trochę już mniej aktualnego, bo się ustawialiśmy wcześniej, co prawda. Natomiast no, jesteśmy z 3 tygodnie chyba po Mistrzostwach Świata w podciąganiu. Nie udało się niestety wygrać. Z tego co pamiętam to czwarte miejsce, ale dla Ciebie to pewnie równoważne z ostatnim, które by nie było poza pierwszym, więc pytanie, jak w ogóle, jak wrażenia po tym już tak na chłodno i przemyślenia.
Załamany jestem, serio. Absolutnie załamany. Taki mój cel minimum to był medal.
Czyli podium.
Czyli podium, ja oczywiście zawsze mówię tylko zwycięstwo, ale medal by mi dał szczęście, bym był naprawdę zadowolony z siebie, gdybym zdobył przynajmniej brązowy medal.
Mhm.
Nie udało się, miałem czwarte miejsce, ale chyba najbardziej dla mnie takie żałosne i bolesne było to, że ja nie wykonałem żadnego progresu po kilku miesiącach przygotowań. Czyli ja, jak teraz załóżmy miałem te mistrzostwa na początku czerwca, to ja w styczniu, w lutym wykonywałem dokładnie tyle samo podciągnięć, czyli 40 parę, potrafiłem zrobić 40 parę podciągnięć.
Mhm.
Szykowałem się naprawdę bardzo, bardzo ciężko. No myślę, że najciężej po prostu w życiu, mega dietę dobrą trzymałem i tak dalej.
No chyba też bardzo długie to były przygotowania i...
Długie, dobre, naprawdę próbowałem wszystkich metod i nic to absolutnie nie dało. Pojechałem na mistrzostwa i też zrobiłem 47 tych podciągnięć. Więc tym byłem załamany, że w ogóle nie zrobiłem progresu, że ten cały trening poszedł na marne, bo ja równie dobrze mogłem w ogóle nie ćwiczyć i to samo by było. To po cholerę ja ćwiczyłem się, męczyłem tyle czasu. Nic mi to nie dało, absolutnie, naprawdę.
Znaczy właśnie, no nie wiem, ja akurat aż tak nie jestem wyskilowany w tym, żeby to ocenić, ale no pytanie, czy może się nie przetrenowałeś wręcz, wiesz, jak na to, że daily po prostu było podciąganie, że codziennie praktycznie się na jakąś próbę wystawiasz, czy ten organizm już albo układ nerwowy chociaż na podupie mógł nie dostać na tyle, żeby to trochę na przykład przeszkodziło, nie?
Właśnie te przygotowania były na tyle długie, że mogłem wszystkich metod spróbować.
Okej.
Podciągałem się codziennie, podciągałem się co 2 dni, 2 razy w tygodniu, podciągałem się z samym ciężarem, z doczepionym ciężarem. Naprawdę absolutnie żadna metoda nie zadziałała, żebym ja zrobił jakikolwiek progres. No a miałem dobry tak jakby wzorzec, bo razem ze mną przygotowania zaczynał Wania Kohut, który wygrał te mistrzostwa, zrobił najwięcej ze wszystkich, 75 podciągnięć, zmiażdżył wszystkich, a zaczynał od 55.
O kurde, no to jest trochę, no.
Na pierwszym treningu ze mną zrobił 55, ja 45. I po tych kilku miesiącach on doszedł do 75, Tak sprogresował, a ja ćwicząc często razem z nim, często tą samą metodą, dalej zrobiłem te 40 parę, więc absolutna załamka.
A to myślisz, że to może być jakaś, nie wiem, po prostu kwestia no, granic organizmu, czy jakiś na przykład, że inni tam mogli mieć jakąś farmakologię mocną albo coś tego typu, czy
Nie, myślę, że po prostu, że niestety naprawdę doszedłem do swoich granic, które są dla mnie nieakceptowalnie niskie w tej dziedzinie, bo ja wiem, że powinienem naprawdę dużo więcej tego robić.
ogólnie dla ciebie chyba granice są nieakceptowalne?
No nie, no takie wyższe trochę bym chciał.
Nie, no rozumiem, no.
Tutaj naprawdę byłem po prostu mega niezadowolony, ale absolutnie nie jest to żadna kwestia farmakologii, bo znam Wanię, z nim bardzo dużo spędzam czasu, treningów, rekordów, mega pracowity chłop i on to osiągnął ciężką pracą, te 75 podciągnięć. Ma do tego niesamowite też predyspozycje, jest leciutki, chudy, ale jest mega pracowity chłop.
No też genetyka na pewno dużo robi, nie?
No i starałem się tak jak on robić, nic to nie dało, więc to jest dla mnie takie szczególnie bolesne, że chyba tak jak mówisz, to jest po prostu kwestia granic mojego organizmu niestety, no.
Mhm. No bo ty też jakby nie masz, wiesz, chyba nie doszedłeś latami do jakiejś jednej dziedziny, w której po prostu jest jedna twoja i tam jesteś top of the top nie do zdeklasowania, tylko chodzisz po tych różnych ścieżkach, pobijasz te rekordy naprawdę wielopłaszczyznowo i są tak one poza taką powszechną według mnie granicą, ale no są, wiesz, no tutaj czy wspinaczka, tu właśnie na drążku, tu jeszcze takie wytrzymałościowe, czy na przykład dobę coś robić, więc no i tak jesteś jakby według mnie poza granicą, tylko wielopłaszczyznowo, nie? Z takich plusów.
No tak jest, tak jest. Ja tak właśnie robiłem, tak jak mówisz, że byłem dobry w wielu dziedzinach, ale nie byłem najlepszy, taki stricte najlepszy w jednej.
Mhm.
No i tutaj też to wyszło.
No a jak tak psychologicznie do tego podchodzisz, to na przykład taką opcję wolisz, że wiesz, jesteś wielopłaszczyznowy i wielopłaszczyznowo możesz wyjść ponad normę i to grubo ponad normę w wielu dziedzinach, czy wolałbyś po prostu wyskilować taką jedną swoją dziedzinę i tylko w niej się realizować?
Raczej psychologicznie jest to mi bez znaczenia, ja po prostu lubię wygrywać, ale druga kwestia jest taka, że szybko się nudzę i myślę, że taka jedna dziedzina by mi szybko się znudziła, nawet gdybym był tam bardzo dobry, no to ile razy, ile można boksować, ile można robić.
Okej. No.
Ja wolę dojść do jakiegoś poziomu takiego, do swojego celu zakładanego w tej dziedzinie, osiągnąć go, czyli tam zdobyć jakiś medal Pucharu Polski, wygrać jakieś największe zawody w Polsce, coś takiego, no i przeskoczyć dalej.
Mhm.
Kolejna dziedzina, kolejne przygody, bardziej w tą stronę.
Okej, a ile w ogóle brakowało do podium? Miałeś 40?
Ja miałem 47, a tam 55, bo miało trzecie miejsce.
No.
65 drugie, no tak jakby 7-5, 6-5, 5-5, no jadę 4.
I to było do 80 kilo chyba, tak? Że były te kategorie wagowe.
Tak, tam było co 10 kg. Ja specjalnie przytyłem pół kilograma dosłownie, żeby mieć tuż ponad 80, żeby być najlżejszy w kategorii od 80 do 90.
Bo wiadomo, że jak chłop ważył 88, 89, to miał trochę więcej do dźwigania, ale nawet to nic nie dało.
No tak. Mhm. A w tej poprzedniej, w tej niższej kategorii widziałeś, jak się tam rozkładają w ogóle?
Tak, absolutnie w żadnej kategorii ten mój wynik by mi nie dał medalu. Wszędzie to było okolice czwartego, piątego miejsca. Nigdzie by mi to nie dało medalu.
Dobrze, a w ogóle motywacją do tych mistrzostw było, no wiadomo, na pewno jakby ustanowienie jakiegoś rekordu nowego, wygranie i tylko zwycięstwo, ale nie wiem, tam szła na przykład za tym jakaś taka prestiżowa nagroda, albo coś się za tym niosło, czy...
Absolutnie nie. Raczej to był kolejny z moich celów na horyzoncie, który chciałem osiągnąć. No ja mam taki program rekordzista, że te rekordy pobijam, więc żaden z nich nie przynosi mi mega dużo kasy, jeśli chodzi o stricte nagrodę za jakieś zawody.
Mhm.
To są niszowe sporty, ale chodzi o to, że ja po prostu jak pobijam te rekordy, to się tam szerokim echem w mediach odbija.
No tak, no też,
Staram się takie wybierać te rekordy, żeby to właśnie fajnie poszło.
żeby też sztab po prostu chyba ten sponsorski za tobą stoi, bo wiedzą, że się mogą pod tobą podpisać.
O to chodzi, no. O to właśnie chodzi.
No ale z tego co wiem, to no była chwilę taka kłótnia z drążkiem po tym, że już nigdy nie tkniesz drążka, <laughs> ale jednak chyba szybka zgoda była po 2-3 dniach, no bo już tam <laughs> zacząłeś znowu, wiesz, widziałem storki, że wlatują i że będzie atakowany ten rekord, nie? Chyba że coś się zmieniło od tego czasu, bo tak pamiętam z początku pierwszej połowy czerwca, że będzie po prostu próba pobicia tego jednak.
No, strasznie mnie zabolało to, że nie zdobyłem tego medalu i to, że naprawdę według mnie tak słabo się zaprezentowałem, bo gdybym ja zrobił tych podciągnięć bardzo dużo, a ktoś by zrobił więcej ode mnie, no to bym nie miał tego żalu w sobie, ale ja wiem, że ten medal był na wyciągnięcie ręki, że serio dużo osób, gdyby trenowało tak jak ja, to by ten medal zdobyło.
No.
Wiem o tym, ale po prostu no nie wiem, co się stało z tymi moimi genami, że ja tego nie mogłem zrobić i serio powiedziałem sobie, że nigdy już się więcej nie podciągam, bo to nie przyniosło żadnego efektu, ale stwierdziłem, że to jest taka ujma na honorze, że nie mam tego medalu i że muszę zrobić wszystko, żeby zdobyć go za rok.
Okej.
I spróbuję po prostu pobijać w tym czasie przez ten rok inne rekordy, ale cały czas szykować się do podciągania i zobaczę, sprawdzę wszystkie metody, zrobię wszystko, żeby w przyszłym roku zdobyć ten medal i poprawić te podciąganie z 40 paru do tych 60 dojść, żebym medal zdobył.
Mhm. Czyli co, one są znowu w czerwcu, jakoś tak cyklicznie się to odbywa?
Co roku.
Okej.
Co roku, więc po prostu muszę to sam dla siebie, dla swojego honoru, muszę ten medal zdobyć.
No to trzymam kciuki, to na pewno. No pewnie będzie ciężko, ale myślę, że znając siebie, to znajdziesz jakąś metodę, żeby chociaż trzecie zahaczyć, albo no najlepiej pierwsze by było.
Nie wiem, podciągałem się codziennie, to nie wyszło, będę się podciągał teraz 2 razy dziennie, 3 razy dziennie, <laughs> serio, spróbuję wszystkiego.
Dobrze, a jeśli chodzi o te inne cele, jak teraz mówisz, że poza podciąganiem, to już masz jakiś taki na horyzoncie upatrzony?
Mam. Dzisiaj się zaczyna wyzwanie i ty jesteś tam gościem numer 1.
O! Ja jestem... Coś z podciąganiem znowu?
<laughs> Ja specjalnie mu nic nie mówiłem, <laughs> jak tutaj jechał.
O matko.
I właśnie teraz skoro się dowiaduję, że dzisiaj rozpoczynam challenge kolejny, codzienny. Zaczynam od 1 minuty zwisu na drążku. Mogę wisieć dowolnie, oburącz, jednorącz, zmieniać ręce.
Okej.
Codziennie dodaję 1 minutę i zobaczymy, ile czasu wytrzymam.
No nie jest.
Mój rekord życiowy oficjalny to jest 26 minut, nieoficjalny to jest 31 minut. Postaram się to przebić na tym challenge'u, co będzie trudne, bo wiadomo, że to zmęczenie codzienne będzie dochodziło, ale ty dzisiaj jesteś pierwszym gościem i...
No. No powiem ci, że się bardziej cieszę niż nie, no bo jakbym kończył ten challenge razem z tobą, to raczej ciężko by było.
Ale to nie chodzi o to, że ty masz zrobić minutę.
Ile mogę?
Każdy mój gość idzie na maksa, robię tabelę i patrzymy, który gość ile zrobi, także ty dzisiaj rozpoczynasz, chłopie.
Okej.
Będziemy wisieli razem, ja po minucie zeskakuję, a ty ciśniesz dalej.
Można zrobić. No, myślę, że tak będzie <laughs> właśnie w tę stronę. Nie no dobra, ja pewnie, że podejmuję, także machniemy. A to też po prostu chcesz cały rok przeciągnąć w takim tym, czy to ma jakąś końcówkę?
Nie, realnie miesiąc. Miesiąc, tak sobie zakładam, że próbuję miesiąc.
Aha. No bo właśnie tak myślę, 365 minut to już trzeba by się nauczyć spać w takiej pozycji.
Nie, próbuję miesiąc.
Nie to że potrafią, ale ten.
Miesiąc próbuję.
No dobra, czyli na razie to jest na horyzoncie. Takie daily po prostu.
Dokładnie, codziennie podciąganie. Fajnie to wychodzi taki codzienny content, bo to zawsze robię z innymi ludźmi, więc to się tak jakby cross-postuje i tak dalej.
No.
Fajne zasięgi się od tego robią. A za miesiąc pobijam rekord Guinnessa w triatlonie na dystansie olimpijskim na boso, czyli muszę przepłynąć 1,5 kilometra, przejechać na rowerze 40 i przebiec 10 w czasie poniżej 2 godzin i 40 minut. Wszystko na boso po prostu.
Co będzie najtrudniejsze z tych rzeczy? Bazując na tym nie wysiłkowo, ale bazując na tym, że na boso.
Na boso raczej dla mnie nic, bo bardzo dużo chodzę na boso i to bieganie mi nie sprawia problemu, tam 10 km. Myślę, że czasowo jest to całkiem wymagające wyzwanie, bo naprawdę trzeba się tego przygotować i trzeba trochę popływać, pojeździć na rowerze, pobiegać. Z marszu raczej tego nie da się pobić.
Mhm, kurde. No właśnie, a skąd się w ogóle wzięło to, że na boso? Bo jakby wiesz, <laughs> jest jakiś rekord zazwyczaj, ale nagle zdejmujesz te buty i jest twój, nie? Albo podobnie z tym głazem 50 kilo. Chociaż to akurat chyba rzadziej niż te na boso były.
Tak, no raczej wszystkie te rekordy mają taki jakiś dodatek swój, że czytasz to na początku jest normalnie i potem na końcu się robi nienormalnie.
No. Jest trochę taki abstrakcyjny, ale no było, no.
Tak, no były martwe ciągi, ale pod wodą, właśnie tam coś tam bieganie, ale na boso, wchodzenie na linię, ale po balonie lecącym.
Tak, to też szalone było. Pamiętam, że było chyba ciągnięcie malucha w staniu na rękach. To właśnie nie wiem, które było bardziej szalone, czy ogólnie, że ciągnięcie malucha przez taką długość, czy stojąc na rękach, no. No to też był.
No tak, mają te wyzwania właśnie to do siebie, że muszą być ekstremalne, żeby ludzi zainteresować, bo tak naprawdę gdybym robił normalne rekordy, to każdy miał to gdzieś, a to przez to, że się robi widowiskowe, czyli idę na rękach z tym samochodem, ludzie to oglądają, sponsorzy za tym idą, więc to jest po prostu biznes.
No.
Muszę po pierwsze te rekordy być takie możliwe do pobicia dla mnie, ja nie jestem wszędzie dobry, a po drugie muszą być widowiskowe, żeby ludzie to oglądali, żeby były zasięgi.
No ja nie wiem, chyba jedynie Robert Karaś bym powiedział jest taką osobą, co można, że tak powiem, konkurencyjnie zestawić z twoją branżą, załóżmy. No taką, wiesz, taką po prostu, że są te rekordy odstrzelone, chociaż on też robi takie bardziej oficjalne rzeczy robił, nie?
Natomiast, nie wiem, jest ktoś taki, co możesz nie promować konkurencji, ale czy jest ktoś taki, albo ty znasz, kto też w ogóle w takim vibe'ie jakoś to wykonuje?
W Polsce nie, za granicą są dwie takie osoby, tacy zagraniczni rekordziści, to jest Ross Edgley z Wielkiej Brytanii i David Goggins z USA.
No to Goggins to tak, no.
No i właśnie, co ciekawsze, już pobijałem ich rekordy i Edgleya pobiłem 2 rekordy i Gogginsa 1.
A Goggins w ogóle jakoś po tym podciąganiu na drążku, to on jakoś w ogóle, miałeś jakiś feedback od niego taki, że jakkolwiek zareagował?
Nie, co?
Czy bardziej porozrzucane książki było potem widać po tym Empiku?
<laughs> Nie, nie, nie. Co, to jest taka gwiazda, on ma takie tam zasięgi, że gdzieś to ma.
No ale mocną promocję sobie tym zrobił, tak szczerze mówiąc. Fajnie to opakował. A słuchaj, jak już no, te rekordy są tak rozmaite, to czy miałeś na przykład jakiś uraz, czy jakąś kontuzję, która, nie wiem, ciągnie się do dzisiaj? Czy coś takie żniwa ze sobą poniosło?
Właśnie co ciekawe, to absolutnie nie. Myślę, że to jest zasługa mojego fizjo, Przemo fizjo, do którego chodzę co tydzień regularnie od 6 lat. Jestem na początku 2 razy w tygodniu, teraz co tydzień. Jestem u niego zawsze. I myślę, że to bardzo dużo mi pomaga, bo naprawdę no, jestem tak jakby teraz zdrów jak ryba, czyli nie mam żadnej kontuzji, mogę wszystko robić, a te rekordy są wyniszczające.
Mhm.
Mam często po nich urazy takie krótkotrwałe, czyli zerwana skóra na dłoniach, jakieś uciski, takie bóle.
No to. Tak, czy po tych nawet opaskach przy podciąganiu, no to jak widzę te ręce, to ciężko było rękawicę kuchenną wcisnąć, nie? A co dopiero ten...
Tak, no ale to są takie właśnie krótkotrwałe, ale takich dłuższych nie mam żadnych, jestem teraz zdrów jak ryba.
Okej, no to super, super. A czy w ogóle były też często jakieś, że tak powiem, rekordy, które musiałeś odpuścić z racji na to, że nie wiem, były na przykład za bardzo ryzykowne?
Ale mówisz w trakcie, czy w ogóle planując sobie?
No ogólnie, że był plan, już były przygotowania, albo na przykład miałeś zaczynać już przygotowania, ale no nagle stwierdziłeś, że nie, no to będzie za bardzo ryzykowne, albo już cię, znając ciebie, to byś powiedział, że no dobra, wiem, że ryzykowne, ale no zrobię to. Natomiast bardziej, że nie wiem, no nawet, że otoczka ci mówiła, czy coś osoby, jakieś osoby, że lepiej to przerwać.
Jeśli chodzi o te, które tylko planowałem, to chodził mi po głowie taki rekord, bo w 2022 roku poleciałem na Islandię i tam przebiegłem na boso półmaraton po lodzie i śniegu na kole podbiegunowym. To był rekord Wima Hofa, wynosił 2 godziny z hakiem, ja tam zrobiłem godzina 38 i miałem wtedy odmrożenia 3 palców i przez miesiąc ich nie czułem.
O kurczę.
Nikt nigdy nie przebiegł na boso po lodzie i śniegu na kole podbiegunowym większego dystansu. No i ja planowałem, że jako pierwszy zrobię pełny maraton, czyli razy 2, no ale czasowo to będzie razy 2,5, bo wiadomo, że będę słabł i tak dalej.
Mhm. No.
Ale jak to przeanalizowałem, że po godzinie 38 miałem odmrożone 3 palce, no to załóżmy 4 godziny, jak będę biegł po tym lodzie i śniegu, no to to się skończy amputacją, no.
No nie starczyłoby palców, no. No.
Już nie będzie czego obcinać potem, więc dlatego.
No. <laughs> To już lepiej, jakbyś już miał dogadaną amputację, to wtedy taki ostatni rekord na koniec, bo i tak już by było po sprawie, nie?
Więc to był taki jeden, jedyny plan, który odpuściłem, a w trakcie przerwałem jeden rekord, to był rekord Aleksandra Doby. On przepłynął kajakiem z Przemyśla do Świnoujścia, 1200 km w 13 dni.
Ja jak wystartowałem, to nadciągnęły nad Polskę takie potworne upały, tam było 35-36 stopni, to był 2022 rok też. Sorry, 21 rok. Potworne upały i ja płynąłem, a wiadomo, że jak się płynie rzeką szeroką, to tego cienia nie ma nigdzie, więc cały czas na słońcu, a żeby wyrobić się w czasie, musiałem płynąć po 18-20 godzin na dobę, czyli trzecia, 23, ja cały czas płynąłem, narażony na słońce w tych upałach i po 4 dniach dostałem udaru słonecznego, zacząłem wymiotować, no i to już wiedziałem, że ja jestem sam na wodzie, to jest bardzo niebezpieczne, stracę przytomność, przechylę się, jak się wywali i po mnie, więc to przerwałem ze względu bezpieczeństwa.
No nie, nie, nic. No, no, no. No to najgorsze chyba. No, to wystarczy jakoś usnąć na chwilę, nie?
Rok później finalnie ten rekord pobiłem, ale to musiałem przerwać.
Okej, mówiłeś też, że no teraz jesteś zdrów jak ryba, ale z tymi rybami to jeszcze więcej jest historii, no bo też nawet jak już pójdziesz na ryby, to oczywiście rekordowe ilości złowionych trzeba też łowić, także pytanie, czy tam bardziej rekreacyjnie to traktujesz, czy też już jakoś tak ambicjonalnie, nie wiem, na boso zaczynasz łowić?
<laughs> Nie, ja jestem wędkarskim maniakiem absolutnym od zawsze, od urodzenia. Naprawdę mnóstwo czasu poświęcam na ryby, szczególnie na szczupaki, na spinning. I po prostu ostatnio zacząłem też wrzucać trochę tego kontentu, żeby pokazać ludziom. Ja to robiłem cały czas, tylko po prostu chciałem to pokazać ludziom, otworzyć się trochę też na tą branżę, bo można tam fajne współpracę nawiązać, no i poznać fajnych ludzi.
<laughs> Okej. Mhm.
A że właśnie jeden z takich najsłynniejszych polskich wędkarzy, Ace, Fishing with Ace, Tomek Lewandowski, zabrał mnie do Szwecji na takie mega wypasione jeziorko, do którego naprawdę nieliczni mają dostęp przez to, że jest potwornie drogie, to postanowiłem, że wyśrubuję tam rekord szczupakowy.
Chyba z 60 ponad było, nie?
60 ponad to było każdego dnia i tam w 6 dni złowiłem 370 szczupaków.
A, okej, to 60.
Miałem taki licznik i klikałem, klikałem i miałem równo 370 szczupaków w 6 dni.
Już się bałem, że codziennie jeden więcej będzie.
<laughs> No to bym tam musiał siedzieć długo, bo to by potrwało <laughs> do stówy.
<laughs> No, no. Ale ja aż tak nie jestem jakby w temacie wędkarstwa. Jedyne, co mi się teraz przypomniało, to że na przykład z Bungee jest Tuszol, który też w ogóle jakoś się tym interesuje.
Tuszol.
Pamiętam, że w ogóle chyba mieli jakiś deal, albo to były jakieś mistrzostwa z wikłaczem, że to ktoś tam więcej kto złowi.
Mhm.
Może jakieś takie wyzwania, wiesz, żeby... Bo na przykład na pewno byłoby czymś fajnym, gdybyś miał jakiegoś konkurenta w tych rekordach, że na przykład w dwójkę coś robicie i kto szybciej, a nie, wiesz, określona długość. Tylko no chyba ciężko takiego frika drugiego znaleźć jak ty.
No na pewno coś takiego trzeba porobić. Myślę, że z Tuszolem coś nagrałem, bo w ogóle miał to być na drążku, na podciąganiu, na tym challenge'u codziennym moim, ale przerwałem go przedwcześnie, więc może teraz wpadnie na zwis i myślę, że na tych rybach powinno się udać coś.
Mhm.
Tylko pytanie, czy on tam wysiedzi tyle, bo na przykład, wiesz, możemy siedzieć 2-4H na łodzi, kto złowił więcej ryb 2-4H.
No.
Coś takiego, żeby to było ekstremalne.
No, wypadałoby właśnie.
Nie wiem, czy on by chciał takie świry.
Jedną ręką.
<laughs>
<laughs> Nie wiem jeszcze jak, ale Ale ten, a kolejną na przykład odnogą jeszcze twoją były te walki we frikach.
Tak jest.
Było ich 4, no wygrane, więc tylko zwycięstwo nadal aktualne nawet tam jest. Natomiast pytanie, czy póki co już jakby odpuściłeś całkowicie temat walk, bo było, pamiętam, tam parę takich możliwych scenariuszy, jak na przykład był Tazi, był chyba Matrix z KSW, był to tam przez chwilę Ziółkowski, ale tam jakiś wyszedł zgrzyt taki, już chyba to nie ma co nawet o tym mówić ponownie, natomiast było właśnie no, parę takich tematów, też chyba była nawet motka, żebyś ty na paru walczył, tak jak był ten na przykład Boro 1 na 10, wiadomo, też z Boro wygrałeś, ale żeby na przykład przebić też to, więc pytanie, czy jakby któryś z tych wariantów jeszcze jest dla ciebie na przykład otwarty?
Tazi, Matrix, Radzikowski. Tak. Pomysłów było bardzo dużo. Najbliżej do realizacji to była walka wieczoru na gali Clout MMA chyba 6 czy 7, która się finalnie nie odbyła. Tam miałem walczyć z Crazym, Załęckim i AJ-em.
Tak, no.
Każdy na każdego.
A, tak, była ta trójka, no.
Już to było ogłoszone, było 2 tygodnie do walki, więc to już mogło się spełnić.
Tak jest.
No ale potem Clout został wykupiony przez Fame. Oficjalnie już?
Chyba tak, no. Już w ogóle nie pamiętają, że Clout był, tak zaraz powstanie coś nowego pewnie.
No właśnie, no i tak powiem Wam szczerze, teraz te friki to jest taka patola. Ja idąc do frików powiedziałem tam z góry, bo ja na początku miałem propozycję z Fame'u, odrzuciłem ją, nie wziąłem. Potem miałem właśnie z High League'a. No i tam idąc powiedziałem, że ja mogę zawalczyć, ale to muszą być walki sportowe, mogą być na dole karty walk, mogę mniej kasy zarobić, ale ja tam nie będę robił trzody i patoli. No i oni się na to zgodzili. A teraz mi się wydaje, że takie walki sportowe w ogóle nie wchodzą w grę. Nie ma tego na tych galach. Teraz jest po prostu czysta patola. A ja taki nie jestem, absolutnie. No, nawet bym tak nie umiał udawać, co to tam się dzieje. Zresztą widzieliście na tych 4 walkach, Stypiarz, Sobierajski siedział tylko i potem wychodził i walczył. I to w zasadzie tyle, no więc myślę, że teraz tam absolutnie moja osoba nie pasuje do tego środowiska.
No więc chyba, że w jakiejś szalonej formule, nie? Właśnie No Limit. Pamiętam, że jeszcze z takich najbardziej aktualnych to chyba z Gracjanem Szadzińskim był jakoś rozpatrywane boks na małe.
Tak, no ogólnie to jest tak, że ja nigdy nie odrzuciłem żadnej oferty, więc wszystkie nazwiska, które wymieniasz i które propozycje były, to znaczy druga strona musiała to odrzucić, bo ja nie odrzuciłem nigdy żadnej.
Okej. Czyli co, na razie ty jakby mniej, że tak powiem, chętny na jakikolwiek angaż niż kiedyś.
Musiała to by być walka, tak jak mówisz, jakieś takie w formie wyzwania, albo właśnie no limit, żeby przebić czas najdłuższy, nie wiem, tam Błoński chyba miał z Dubielem najdłuższy, czy
Z 16-17 minut mieli. No tam jakiś czas temu Denis Załęcki z Bątkowskim Filipem się bili, to z 12-13 minut chyba, albo z 15.
no jakoś tak podobnie nawet.
No, ale na pewno mniej, no.
No więc to musiało być coś takiego, że też miałbym zagwarantowane, że nie robię patoli.
No, albo jakiś, wiesz, nie wiem, że 5 minut airbike i od razu do oktagonu, tylko trzeba jakieś obroty zachować, no bo ktoś by sobie to Pofolgował, ale no kurde, nie no, jakby było potrzeba i byłby faktycznie rywal, który też by się podjął takich faktycznie formuły, no bo też ciężko znaleźć chyba takiego frika wysiłkowego, żeby się podjął tego wszystkiego, nie?
Ja myślałem właśnie o takiej przewadze mały, duży, że ja bym był tym małym kontra Radzikowski czy ktoś taki.
No to na pewno myślę, że na plus, no.
To by mogło fajnie pójść, no ale też to nie poszło.
Trochę na pewno jest aura do tego, bo na przykład nie wiem, na ile śledzisz, ale teraz na Fejmie jest turniej wagi ciężkiej, gdzie na przykład mimo wszystko jest też Don Diego tam, Norman Parke, a jest też Labryga, jest na przykład Omielańczuk, którzy, wiesz, ważą tam blisko 120, więc no jeżeli na siebie trafią, no to też jest ogólnie coś takiego. No ale tak, no tak jak mówisz, no trochę się te czasy zmieniły od tamtych propozycji. A słuchaj, jeszcze pytanie odnośnie rekordów, bo zapomniałem wcześniej. Na przykład, no fakt faktem jesteś wytrenowany, ale no jakby wiesz, czas leci, lata lecą, więc pytanie, czy na przykład masz właśnie coś takiego drugiego, czym byś się chciał, nie wiem, po czasie jakimś zająć, albo czy masz na przykład określone tak, że dobra, jeszcze zrobię tyle i tyle rekordów, albo do któregoś roku życia tam robię, a potem się czymś innym zajmuję, czy jakby nie ma jakby aż tak daleko nie patrzysz, tylko ile będzie wychodziło, tyle będziesz robić.
Na razie skupiam się na tym, co robię, czyli na tych rekordach. Mam tak jak koła zapasowe, bo jestem trenerem personalnym, nie prowadzę aktualnie treningów, ale oczywiście mogę do tego wrócić. Jestem PŁAWF, więc mogę w szkole być nauczycielem. Więc mam tak jakby, wiesz, takie koła zapasowe, ale póki co skupiam się na tych rekordach, chcę pójść w tym na maksa, bo to jest, powiem Wam, że największa wartość w tych wszystkich rekordach i w tej całej teraz robocie, co ja mam, jest taka, że ja mogę być całe dnie z moimi dziećmi. Ja mam dwójkę dzieci, Fele 4 lata i Tadzio 1,5 roku i oni nie muszą chodzić do przedszkola, do żłobka. Oczywiście ja nic do tego nie mam, jak ktoś chce, to puszcza, ale 99% ludzi puszcza dzieci do przedszkola, do żłobka, bo musi, bo chodzą do pracy.
No. No tak.
Po prostu ludzie muszą pracować, a ja mam ten fart, że ja po prostu pobijam jeden rekord na parę miesięcy, wrzucę jakieś rolki i tak dalej i mogę cały czas być z moimi dziećmi, więc staram się to jak najdłużej ciągnąć, żeby po prostu z nimi spędzać tego czasu jak najwięcej.
Że praca do ciebie przyszła. Mhm.
A jak się skończy, no to się skończy, no to będę już tym trenerem personalnym czy coś takiego. Wrócę do normalnej roboty, no.
Okej.
Na pewno to kiedyś nastąpi, ja sobie zdaję z tego sprawę, że to nic nie trwa wiecznie, ale póki co właśnie będę robił wszystko, żeby jak najdłużej pracować tak jak teraz pracuję, czyli tak naprawdę nie pracować.
Okej. Dobra, no i tego ci życzymy. Zdrówka przede wszystkim, motywacji chyba nie trzeba. I wy, słuchajcie, dajcie w komentarzu szalone wyzwania dla Wojtka, ponieważ jak on się weźmie za uczenie WF-u w szkole, to macie przewalone jeszcze bardziej. Także prosimy o jakieś szalone konkurencje, które nawet chcielibyście mu za karę dać, żeby się chłopak wymęczył na amen i on je podejmie. Dziękuję.
A my zaraz, skoro idziemy na drążek, on już zapomniał o tym.
Tak jest.
Zaraz to pokażemy chyba, co? Jak będziesz wisiał?
Damy radę, no. Na razie.
I
4, 3, 2, 1, go.
3, 1.
A, już taktyka inna.
Ja dzisiaj na szczęście tylko jedna minutka.
Ja też. Nie no, zobaczymy. Sam jestem w sumie ciekaw, ale nie próbowałem nigdy jak najwięcej powisieć. Myślę, że tak jakbym miał strzelać, to tak może pod 2 minuty.
Na koloniach nie próbowałeś tych drążków?
No nie, no tak wiesz, rekreacyjnie się jakoś próbowało, ale myślę, że tak do 2 minut, tak
Ja myślę, że 2,25 wytrzymasz.
jak ktoś tak, dobra, czyli 2,26 trzeba.
<laughs>
Jak ktoś tak w miarę jakoś ćwiczy i się prowadzi, to myślę, że tak minuta, dwie, no to tak jest standard bardziej, nie? Bo tak z ulicy jak stoją i czasem, wiesz, tam stoją, wytrzymaj minutę, dostaj nagrodę, no to faktycznie ludzie po pół minuty...
53 sekundy są.
O! Rekord pobity w każdym razie.
Jest minuta.
Ja swoje mam zrobione, minuta i teraz Koro będzie śrubował czas.
Widzimy się po zachodzie słońca, moi mili.
Co czujesz?
Ulgę, bo bez butów jestem, ale... Kurde, powiem Ci, że bardziej przy palcach jakoś czuję, no. Przy tych poduszkach.
Teraz już nie będziemy mówili czasu, bo on ma to 2,25 pobić,
A!
Dokładnie.
więc już mu nie mówimy i zobaczymy, czy to wyczuje sam.
No dobra, to nie patrzę.
Light?
No coś tam już czuję, nie? Też myślę, że z 9 dych teraz mogę ważyć.
W takim zwisie oburącz ja mam rekord około 5 minut, dlatego w tym challenge'u ja sobie zmieniam ręce. Mniej więcej co 20-30 sekund robię zmianę, raz jedna ręka, raz druga, bo ta, co jest w dole, odpoczywa.
Dobrze wiedzieć.
Mówię mu to teraz, jak już jest końcówka, bo teraz już ma tak spompowane łapy, że tego nie puści.
No, skleiły się mocno. Jadę z tym drążkiem potem.
Dobre jest, dobre jest.
Kurde, popatrzyłem.
Dawaj, dawaj, Tak.
Myślałem, że już 2 z hakiem jest. Jezu, te drążki mocno mają przeprawę.
No i ja tak będę wisiał codziennie, o minutę dodając sobie każdego dnia. Mój cel to jest 30 minut. Aktualny mój rekord taki oficjalny to 26, nieoficjalny 31, więc się zbliżę do tego rekordu mojego. Codziennie będą inni goście, którzy będą próbowali tego chłopa pokonać.
Jak ja będę jutro na Quebo koncercie tym łapą machać.
Łapy w górę.
A!
2,5 minuty.
No już puszcza, puszcza, puszcza.
2,40. Powiem Wam tak, zaskoczył mnie, bo dawałem mu 2,25, a 2,40 bez puszczania rąk to jest naprawdę dobry wynik.
Też się zaskoczyłem, bo nie wiedziałem, że będę to robić dzisiaj, ale no macie, znajcie moją litość, 3 minutki, lećcie, nie róbcie tu wstydu. Yo.